Kryminalne nieruchomości to jest nasza nowa seria audycji i podcastów na temat nieruchomości i przestępstw związanych z nieruchomościami, z obrotem, a także tych odciskających się na pośrednikach. Dzisiaj będzie audycja o 3 pośredniczkach, jednym morderstwie, jednym Roleksie, jednym Chan Lee i jednej hipnozie. A ja nazywam się Tomasz Lebiedź i tę audycję nagrywamy dla symen24.pl. Zapraszamy, śledź nasze profile. Sytuacja, o której opowiem, wydarzyła się w Teksasie, ale podobne sytuacje mogą wydarzyć się lub nawet wydarzyły się w Polsce, o czym będzie w innych audycjach. Bohaterkami audycji są 3 pośredniczki, w tym Sarah Walker, 40-letnia pośredniczka energiczna, dwukrotnie rozwiedziona, ostatni rozwód był niedawno, matka dwójki dzieci, uprawiająca sporty, super kobieta. Oprócz niej wystąpią Nelson Villavencio oraz Kasul Chanterkamar. Trudne nazwiska, trudno, postarajcie się je zapamiętać. Może też wystąpić Randy Tate, były drugi mąż Sary Walker. A oto jak wygląda historia krok po kroku. 7 lipca do żony pana Nelsona Villavencio, pośredniczki w obrocie nieruchomościami, dzwoni Chen Lee, który umawia się z nią na prezentację domu, która ma się odbyć w sobotę na osiedlu w McKinney. Tego samego dnia Sarah Walker dowiaduje się, że na tym samym osiedlu będzie prezentowała inny dom przez całą sobotę. Wobec tego udaje się do banku, zostawia tam jakiś depozyt finansowy oraz umawia się ze swoim mężem Randym Tate'em, że w sobotę odwiezie mu dziecko. W sobotę rano pani Villavencio dzwoni do Chana, aby potwierdzić spotkanie. Jednak telefon nie zostaje odebrany. Później się okaże, że nigdy Chan Lee nie mieszkał w tym hotelu, do którego dzwoniła pani Villavencio. Pani Villavencio jest tym zaniepokojona, ale jej mąż mówi: słuchaj, pojadę z tobą na to spotkanie, nic się nie bój, będę twoim ochroniarzem. W tym samym czasie pani Sarah Walker odwozi swojego małego synka do Randy'ego Tate'a, czyli swojego drugiego męża, i udaje się w kierunku osiedla. Państwo Villavencio przyjeżdżają pierwsi i spotykają na tym osiedlu jakiegoś człowieka o wyraźnie azjatyckim pochodzeniu, w podkoszulku, w krótkich spodenkach, muskularnie zbudowanego i pytają się go: przepraszam, czy pan jest Chen Lee? On mówi: nie, nie, ja nie jestem Chan Lee, i odchodzi, wsiada do samochodu biały Mustang Ford.
Państwo Villavencio w takim razie udają się do domu, który mają pokazać i czekają na przyjście swojego klienta. Mija minuta, 2, 10, 5, 15, nikt nie przychodzi. Pan Nelson Villavencio wygląda za okno i widzi, że do domu naprzeciwko wchodzi jakaś znajoma mu osoba. Pyta się żony, kto to jest, a mówi, ach, słuchaj, to jest słynna pośredniczka Sarah Ann Walker. Bardzo fajna i kobieta, moja przyjaciółka, bardzo ją lubię. No ale oni ciągle czekają na tego swojego klienta. W tym czasie pani Sarah Walker rozmawia ze swoją siostrą, umawiają się na wieczór, ale rozmowę przerywa Sara, mówi, słuchaj, ja muszę kończyć, bo właśnie ktoś tutaj przychodzi do mnie, jakiś klient otwiera drzwi, muszę go wpuścić. Kilkanaście czy kilka minut później państwo Villavencio rezygnują już z czekania na klienta, pana Chena Lee, który nie przyszedł. Wychodzą z domu i widzą naprzeciwko samochód Sary Walker oraz zaparkowany za nim biały Ford Mustang. Pan Villavencio pyta się żony, słuchaj, może wejdziemy do Sary, przywitamy się z Sarą. Żona mówi, nie, nie, to jest nieprofesjonalne, nie wolno drugiemu pośrednikowi przeszkadzać w pracy z klientami. Kiedy indziej spotkam się z Sarą. Odjeżdżają. Kilkanaście minut później do domu prezentowanego przez Sarę przychodzą kolejni klienci. Otwierają drzwi, dziwią się, że nikt ich nie wita. Normalnie agenci nieruchomości są czujni i witają swoich klientów w progu, ale wchodzą dalej, no i widzą w salonie bałagan, porozrzucane meble, ślady walki, krok dalej, ślady krwi na podłodze. Wchodzą dalej, znajdują panią Sarah Walker leżącą w kałuży krwi. Dzwonią na policję. Przyjeżdża policja i według różnych raportów znajduje później koroner na ciele Sary od 27 do 30 kilku śladów po uderzeniach nożem, a na jej karku znajduje ślad ugryzienia. Cała sytuacja, dewastacja pomieszczeń, bałagan wskazuje, że w tym pomieszczeniu stoczyła się duża, ogromna walka, że ktoś walczył z tą kobietą, a Sara nie poddała się. Ona była przecież wysportowana, była kobietą energiczną i to była kobieta, która mówiła: nigdy się nie poddaję. Przy okazji policjanci znajdują ślady. Ślady krwi na klamce, ślady krwi na zlewie, ślady krwi na kafelkach, na podłodze, w kuchni, nie należące do Sary. W związku z tym uzyskują materiał genetyczny potencjalnego, teoretycznego mordercy. Zaczyna się śledztwo, ale ono się daleko nie posuwa. W międzyczasie też policjanci badają wszystkie tropy. Męża Randy'ego Tate'a, ale on ma doskonałe alibi. Grał z kolegami w golfa, opiekował się dzieckiem.
Poza tym w końcu, co prawda najpierw protestował, zgodził się na badania DNA, które wykluczyło jego udział w tej zbrodni, a przynajmniej wykluczyło to, że ślady krwi sprawcy domniemanego są śladami należącymi do Randiego. Oprócz tego policjanci mają dużo pracy. Sarah Walker po rozwodzie zapisała się na kilka portali randkowych. Spotkań nie miała dużo, ale miała sporo korespondencji z różnymi mężczyznami. Każdy z nich mógł być potencjalnym mordercą. To też trzeba było sprawdzić. Wszyscy byli sprawdzani, ślady DNA, alibi itd., itd. Nic, sprawa się nie posuwała do przodu. W międzyczasie też sprawdzono, co Sara robiła przed zamordowaniem. I w ten sposób dotarto do jej wizyty w banku, a właściwie do nagrań systemu monitoringu banku, gdzie ona, jak już wspomniałem wcześniej, umieszczała depozyt w sejfie. I na tym filmie wyraźnie widać, że Sara ma potężny złoty pierścionek, złoty releks na ręce, a tych rzeczy nie znaleziono na jej ciele. W takim razie uznano, że motywem napadu był rabunek. Sprawa jednak utknęła w miejscu, ale w międzyczasie ogłoszono nagrodę 50 tysięcy dolarów za przekazanie informacji, które pomogą znaleźć zabójcę Sary Walker. Wtedy Nelson Villavicencio przypomniał sobie całe zdarzenie i zgłosił się na policję. To już było jednak kilka tygodni po całej sprawie i opowiedział, że widział jakiegoś pana, jego żona się umówiła z kimś, kto wydał mu się podejrzany, ten Chen Lee. I on tam spotkał jakiegoś Azjatę, który się kręcił, a potem widział tego białego Forda, ale tak naprawdę jak policja się spytała, czy pan pamięta, jak wygląda ten człowiek, to on powiedział, że nie. Wtedy policja zwróciła się do doświadczonego strażnika Teksasu, specjalistę od uzyskiwania zeznań za pomocą hipnozy. Ten specjalista przeprowadził z Nelsonem Villavicencio seans hipnotyczny, każąc mu wyobrazić sobie dzień śmierci Sary Walker i jego wizytę na tym osiedlu jako film i poprosił go, że w momencie, kiedy na tym filmie zobaczy on postać tego Azjaty, to żeby zrobił stopklatkę i żeby opisał, jak ten Azjata wygląda. Po wyjściu z stanu hipnozy przedstawiono panu Nelsonowi katalogi zdjęć przestępców, żeby wskazał kogoś podobnego. Razem z nim też współpracował grafik policyjny, który sporządził Portret pamięciowy. Po opublikowaniu portretu pamięciowego niemal niezwłocznie zgłosiła się na policję trzecia pośredniczka, która powiedziała, że zna tego człowieka, bo załatwiała z nim transakcję wynajmu domu. I ten człowiek kiedyś przyszedł też do niej, bo niby chciał skorzystać z telefonu, ona go nie chciała wpuścić, stał się agresywny. Jak go nie wpuściła przez frontowe drzwi, to on chciał się dostać przez kuchenne, jej pies szczekał, awanturował się, ona zadzwoniła na policję i wtedy on sobie poszedł. I tym człowiekiem, jak stwierdziła później policja, jest Kasul Charten Kamar. Kasul Charten Kamar był synem rodziców pochodzących z Laosu, ale sam urodził się w stanie Illinois, a do stanu Teksas przyjechał dlatego, że był na zwolnieniu warunkowym za popełnione wcześniej przestępstwa właśnie związane z agresywnym zachowaniem oraz z próbą porwania i udał się do tego stanu Teksas, by zamieszkać u swojej siostry, czy obok swojej siostry, która miała pomóc mu i chciała mu pomóc w zejściu z tej drogi przestępczej. Oczywiście aresztowany Kasul nie chciał się przyznać do zbrodni, jednak na jego lewej ręce zauważono świeżo gojące się rany, takie rany, jakie robi nóż, a śledczy sądzili, że znalezienie krwi potencjalnego mordercy na miejscu zbrodni jest związane z tym, że w czasie bójki z Sarą Walker sam zranił się nożem. Oprócz tego Kasulowi pobrano wycisk z jego zgryzu, żeby dopasować do zdjęć ugryzień na karku ofiary. Zbadano też DNA. No i według policji wszystkie te próby weszły pozytywnie. W 2008 roku Kasul został skazany na karę śmierci. Ale to nie jest koniec historii, bo w Stanach Zjednoczonych, w stanie Teksas wykonuje się karę śmierci, ale jeżeli myślicie, że to jest takie rącze wykonanie, to nieprawda. Według danych stanu Teksas przeciętny okres oczekiwania skazanego w celi śmierci na wykonanie wyroku to jest około 16 lat. Wyrok na Kasulu Chartenkamarze miał być wykonany w lipcu 2017 roku, ale on się odwołał i wykonanie wyroku zostało wstrzymane bez podawania nowej daty. Głównym argumentem użytym w odwołaniu było to, że w czasie procesu i w czasie śledztwa wykorzystano pseudonaukę, czyli hipnozę. Władze stanu Teksas Twierdzą, uważają, że hipnoza i metoda badania zeznań świadków i wydobywania zeznań z ich pamięci za pomocą hipnozy jest dobrze opracowana i procedura jest poprawna w stanie Teksas i daje doskonałe rezultaty. Niemniej jednak proces się toczy. Jaka jest nauka dla pośredników, także dla pośredników w Polsce? Nauk jest wiele. Po pierwsze, nie zawsze, kiedy idziesz do kogoś, to wiesz, z kim się spotkasz i czasem warto jest pójść w obstawie kogoś zaufanego, chociaż w kolejnym podcaście pokażemy, że taka obstawa nie zawsze jest zaufana. Pytanie jest też, czy warto obnosić się z widomym bogactwem, czyli ze złotym Rolexem, z pierścionkiem, złotym naszyjnikiem i prezentować się jako wizerunek jak $1 000 000, czyli swojego sukcesu, kiedy takie błyskotki po prostu mogą zwabić bandytę. Pytanie też pozostaje, czy warto było się bronić, czy zamiast oddać ten zegarek, oddać pierścionek, warto było poświęcić życie? Te pytania pozostają bez odpowiedzi. Dodam, że pierwsza pośredniczka, żona pana Nelsona Villavicencio, przeżyła dlatego, że była ostrożna, że pojechała na miejsce ze swoim mężem i ten podejrzany, prawdopodobny morderca uciekł. Po prostu poszukał sobie innej ofiary. Niestety kulturalna reakcja pani Villavicencio, która nie chciała wejść na prezentację innego pośrednika, spowodowała, że pani Sarah Walker przegrała walkę o swoje życie. Zapraszam Was na kolejne audycje z serii Nieruchomości Kryminalne. Pozdrawiam, Tomasz Lebiedź, symen24.pl.